No cóż, trudno, no nie było nam dane stać na podium i nic tutaj nie zrobimy. Tutaj skoki były dzisiaj dobre. W skokach trzeba mieć jeszcze szczęście do warunków, a nie tylko umiejętności, także jeszcze się nie poddajemy, jeszcze nie mówimy ostatniego słowa.
Dziękujemy za piękną ceremonię, dziękujemy za tą rozmowę z najlepszą drużyną.
Czyli tak, w serii głównej miałeś lepszy skok niż teraz w pierwszym skoku serii. Czyli to warunki spowodowały to, że ten błąd na progu, że te skoki były krótsze.
Jeszcze raz wielka trąba dla Słowenii.
W pierwszym skoku brakło szczęścia do warunków, skok był bardzo dobry. No i po prostu nie było z czego odlecieć. Teraz też skok był dobry, choć może troszkę za wcześnie go zacząłem, ale nie było źle. No cóż, no, takie są skoki, taki jest sport. Nie zawsze da rady się wygrać, nie jesteśmy maszynami.
Pamiętajcie, pluszaka, przynieśmy pluszaka i po ceremonii jutrzejszej rzucamy pluszaki na wybieg.
Sądząc po minie, to tak średnio pan zadowolony z tego czwartego miejsca.
A tutaj w imieniu Olimpiad Specjalnych, ambasador tych olimpiad odbierze te pluszaki.
Tak jak mówię, jest lekki niedosyt na pewno.
Nie wiem, jak sobie poradzi, podobno Cezarem będzie z nami Cezary Pazura, a więc na pewno będzie bardzo przyjemnie i sympatycznie, bo to jest człowiek, który też zawsze się uśmiecha.
Choć tutaj skoki były dobre. Zrobiliśmy to, na co nas było dzisiaj stać i cóż więcej możemy zrobić. Każdy dawał z siebie wszystko i każdy oddawał takie skoki, na jakie potrafi dzisiaj oddać.
I kochani, jeszcze jedna rzecz. Crowd Supporters na Facebooku.
No, nie mieliśmy też do końca szczęścia i tutaj no trudno, no, czwarte miejsce nie jest złe i sezon się nie kończy, nie
Wchodzimy i typujemy wynik, notę.
Zwycięzcy niedzielnego
poddajemy się.
Ale co czuliście, jak staliście na dole, czekaliście na skok Kamila Stocha?
konkursu. Do wygrania są trzy łoki marki Filipiak, każdy wartości 2700 zł, kochani.
No bo jednak Schlierenzauer skoczył świetnie. Wiadomo było, że to szalenie ciężko będzie.
Specjalnie od marki Filipiak dla najlepszych kibiców na świecie, a więc jeśli panowie macie ochotę przywieźć do domu Zakopanego prezent dla żony, wystarczy
No cóż, no, Schlierenzauer skoczył dobrze i jest świetnym zawodnikiem, ale Kamil też jest świetnym zawodnikiem i też stać go na dobre skoki.
polubić i napisać, ile punktów zdobędzie zwycięzca jutrzejszego konkursu.
Ten skok jego był dobry tutaj, Kamila. Tutaj nie ma co narzekać. Myślę, że jeżeli któregoś zawodnika tak by ściągli jak Kamila i czekali na warunki, żeby mu wyczekać, to też nie skoczyłby lepiej.
Zachęcamy, kochani, a teraz dla tych, którzy nie zamierzają kłaść się spać, bo przecież Zakopane dzisiaj nie śpi.
My mamy cały czas podgląd na warunki tutaj. Ludzie z ekipy stoją na wieży i patrzą, także Schlierenzauer skakał w bardzo dobrych warunkach, a Kamil jak wszedł na belkę, to można powiedzieć, że było tak no chujowo.
Tak trochę z innej beczki polscy kibice znowu dopisali, fantastyczna atmosfera w Zakopanem.
No tak, kibice tutaj dopisują zawsze, atmosfera jest świetna i dziękujemy im za to, że nas tak dobrze dopingują i głośno i fajnie. Jutro jest konkurs i będziemy się starać skoczyć dobrze. Miejmy nadzieję, że będziemy mieć szczęście i że te warunki nie będą takie jak no.
Jak pan myśli, czym się będzie różniła ta drużyna od tej, która wystartuje w Soczi?
Nie wiem, czym się będzie różniła. Tutaj trenerzy o tym decydują, nie my i nie wiem, kto pojedzie do Soczi jeszcze.
Janek, mam do ciebie jeszcze prośbę.